Nowy kraj, nowy balkon. Dokładnie tak. <laughs> To leci, moi kochani. Witam Was z Czarnogóry. Dobra, stwierdziłam, że na resztę tego wstępu się przeniosę do klimatyzowanego pomieszczenia. Co prawda na dworze jest spokojnie, ale trochę głośno, bo już ludzie tam siedzą na plaży i no, kto ich wini. Dojechaliśmy do Czarnogóry, tak właściwie już dwa dni temu, ale zarówno przedwczoraj, czyli w dzień przejazdu, jak i wczoraj nic nie nagrywałam. Nie miałam weny, plus w sumie nic ciekawego się nie działo. Odpoczywaliśmy po wojażach, <laughs> po Bośni. Droga minęła szybko, granica to były jakieś dwadzieścia minut. No i tak, dojechaliśmy do Bijeli. No i tutaj się zaczęły cyrki z szukaniem naszego apartamentu. Przez pół godziny nie mogliśmy go znaleźć, zlokalizować. Mieliśmy adres, ale ten adres był co najmniej niekonkretny. Potem jak już babeczka, bo to miał być ziomek, bo my najpierw gadaliśmy z ziomkiem, ale ziomek w ogóle nam nie potrafił pomóc. I potem z jakąś babeczką nas skontaktował i ona nam już to pomogła znaleźć tam, zlokalizować i tak dalej. No to się zaczęły jeszcze większe cyrki, bo apartament co prawda wyglądał jak na zdjęciach, ale okolica była co najmniej dziwna, powiedzmy. Ja sobie z nią poszłam oglądać, jak to tam wygląda. Moi rodzice w tym czasie mieli ogarnąć paszporty, żeby, wiecie, się zaczekinować i tak dalej, i tak dalej. No i oni tak no z dobre piętnaście minut, może no dobra, może z dziesięć nie wracali, no to stwierdziliśmy, dobra, może pójdziemy ich poszukać. No i się okazało, że oni w tym, też, w tym czasie zostali zaatakowani, no prawie, przez jakąś babeczkę, której podobno zajęliśmy miejsce pod domem, które miało być parkingiem, ale nie wyglądało jak parking. No w sumie ja wam tutaj w ogóle wstawię zdjęcia, bo tam stały w ogóle wcześniej takie coś, w co się wsadza przy ten y, parasole, co nie? Takie duże w restauracjach czy coś takiego. To tam stało i to było jako, że zablokowane i że nie można tam zaparkować, a my tam zaparkowaliśmy i ona chciała w ogóle kamieniem rzucać w nasze auto, rodziców nie chciała wypuścić jakby, żeby poszli tam do nas, do tego apartamentu. No nie wiem, w ogóle strasznie jakieś dziwne, strasznie się pruła, no w sumie chyba dobrze, skoro to było jej miejsce, ale no wiecie, my totalnie byliśmy jak takie, co się dzieje. Potem jeszcze jakiś sąsiad z po drugiej stronie ulicy zaczął mówić, że dobrze, dobrze, w sensie jakoś pokazywać nam, <laughs> że dobrze, że stąd spierniczamy, bo no stwierdziliśmy, kurczę, że nie chcemy tam zostawać, bo o ile, tak jak wam powiedziałam, apartament wyglądał tak jak na zdjęciach, tak Nie było ani zejścia bezpośredniego na plażę, a było w ofercie, że tak będzie. Okolica była mega dziwna. Parking również nie był najlepszy, no tak jak Wam mówiłam, gdzieś tu wam wstawię zdjęcie, bo to była bardziej taka kupka kamieni i no to, co się działo tam z autem, to była tragedia. W ogóle dojazd tam do tego apartamentu to była tragedia, więc yy, tak. No i stwierdziliśmy, że dobra, że no nie, nie zostajemy tutaj. No i tutaj też się tam zaczął cyrki, ale udało nam się na szczęście dogadać na inny, lepszy, nowocześniejszy apartament. No i oczywiście droższy, ale biorąc pod uwagę, że to jest już praktycznie, a w sumie widoczki to zaraz zobaczycie. Totalnie wychodzisz piętnaście metrów i morze, plaża, więc naprawdę spoko. Tak, a tam ta okolica naprawdę była dziwna. Potem jeszcze w ogóle jakaś babka się pojawiła w balkonie, też z tego domu po drugiej stronie ulicy i zaczęła nam pokazywać jakoś tak na tamtą babkę, która nas y, opierniczała za ten parking. I moi rodzice w ogóle ją wczoraj spotkali gdzieś tam, no bo wiecie, to jest wioseczka i podobno też pokazywała coś jak hmm, hmm. <laughs> Naprawdę ja nie mam pojęcia, co tam się zadziało. Potem się jeszcze zbiegli inni e, sąsiedzi i w ogóle jak tylko usłyszeli, że my mamy jakiś problem z tym apartamentem, do którego, w którym mieliśmy być, to zaczęli nam oferować, hm, szukać apartamentu, szukać apartamentu, coś tam, ja tutaj mam jeden, ja tam mam coś tam, mogę wam załatwić, a my takie w ogóle, co się dzieje? I do teraz nie wiem, co tam się zadziało. E... <laughs> Jakie to były cyrki. No, ale już jesteśmy w normalnym apartamencie, w normalnej okolicy powiedzmy, więc, więc jest git. To w sumie jest najdziwniejsza rzecz i najciekawsza, która się wydarzyła przez ostatnie dwa dni. Zmykam właśnie ogarniać, co dzisiaj robimy, bo dzisiaj mamy w końcu dzień wyjazdowy, tylko jeszcze nie wiemy gdzie, więc idziemy to ustalić. So, jak się dowiem, to Wam powiem. Zaczynamy zwiedzanie Czarnogóry, przynajmniej jakiejś jej części.
Bijela, która będzie naszą bazą wypadową przez cały pobyt w Czarnogórze, jest miastem w gminie Herceg Novi, ze stolicą o tej samej nazwie, do której również zawitamy. Co więcej, jest położona nad Zatoką Kotorską, jak i wszystkie inne miejsca, które odwiedzimy w tej serii. A jako naszą pierwszą destynację wybraliśmy Perast.
Zanim jednak dojechaliśmy do Perastu, zatrzymaliśmy się w jednym miejscu, które, jak się potem okaże, zostało naszą ulubioną miejscówką do kąpania się w morzu. Widok był zniewalający. W okolicy rzadko bywało dużo ludzi, no i to wszystko tworzyło cudowny klimat.
Odzywam się, tak jak Wam zapowiedziałam.
Dojechaliśmy do miejscowości Perast, która znajduje się dwadzieścia kilometrów autkiem od e, Bijeli i lecimy zwiedzać. Nie ma tu chyba za dużo do zobaczenia, ale idziemy się poprzechadzać uliczkami i tym urokliwym miasteczkiem. Ja mam ze sobą aparat, więc ja dzisiaj robię w ogóle na trzy etaty, kręcę, kręcę vloga, e, robię foty i filmiki telefonem, aby mieć Instastory, no i robię foty aparatem. Tak, więc co, lecimy, zabieram Was na zwiedzanie miejscowości Perast. Tak, a patrzcie, jaki się piękny widoczek rozprześciera przede mną. I tutaj są takie schodki i lecimy.
Perast to miasto portowe. W dwa tysiące jedenastym roku liczyło dwieście sześćdziesiąt dziewięć mieszkańców. Jego nazwa wywodzi się od założycieli iliryjskiego plemienia Pirustów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku został on wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO wraz z innymi okolicznymi miejscowościami. W pobliżu, w zatoce, znajdują się dwie charakterystyczne wysepki: Wyspa Świętego Jerzego i Wyspa Matki Boskiej na Skale, która jest również jedyną sztucznie utworzoną wyspą na Adriatyku.
Zarówno Perast, Bijela, jak i Kotor, który również dzisiaj odwiedzimy, znajdują się w Zatoce Kotorskiej. I jedną z ciekawostek, nie wiem czy ogólnie dotyczącą tych miejsc, czy po prostu Czarnogóry, jest to, że w menu i na tabliczkach informacyjnych yy, albo jakichś turystycznych widnieją napisy w języku rosyjskim. Więc jeśli posiadacie znajomość tego języka, to powinniście sobie dać radę. O ile oczywiście nie umiecie angielskiego. Chociaż angielski się tutaj rzadziej pojawia, aniżeli rosyjski, więc nie wiem w sumie czemu tak jest, ale, ale tak to wygląda. Kolejną ciekawostką, faktem jest to, iż Czarnogóra nie należy do Unii Europejskiej. O czym zdało mi się kiedyś bardzo boleśnie finansowo przekonać, gdyż, tak jak Wam wspominałam, robiliśmy już tripa po Bałkanach i kiedyś tam przejeżdżaliśmy właśnie przez Czarnogórę. No i wszyscy byliśmy jak takie, nie no, no należy chyba do Unii. Sprawdziliśmy to używając danych komórkowych i potem kosztowało nas to dwie stówy. Tak. Eee, za to z informacji praktycznych mm, od razu tym razem tego roku, jak tylko wjechaliśmy do Czarnogóry, to kupiliśmy na stacji paliw kartę SIM. Kosztowała ona dziesięć euro na piętnaście dni i w tym pakiecie otrzymaliśmy pięćset giga internetu, więc dobry układ. Druga ciekawostka jest taka, że mimo tego, że Czarnogóra nie należy do Unii, walutą, którą się tutaj posługujemy i posługują się wszyscy inni, jest euro. Muszę Wam przyznać, że ja jestem zakochana w kolorze i w przejrzystości tej wody. Przysięgam.
Pa ne, ja sam tu, pa nisam, nisam vaš komšija, ja sam na pijaci. To je sve isto, nema.
Przeurocze miasteczko i leci polecajka, jeżeli będziecie gdzieś tutaj w okolicy, aby sobie wbić i pochodzić, bo no przecudownie to wygląda. Przepiękne widoki. Przyszłam sobie chwilę pochillować. Doszłam już na koniec, powiedzmy, miasteczka. Jeszcze zaraz właśnie będę wracała i pójdę gdzieś bardziej w głąb. Ale patrzcie w ogóle, gdzie siedzę. Siedzę na takim, powiedzmy, pomostku. Ale z jakim widokiem. A tutaj w ogóle czekajcie. O, tu jest już woda. I oczywiście przezroczysta. Przejrzysta.
Tak jak mówiłam, leci polecajka. Bardzo urokliwa mieścinka. I tyle. I w ogóle przepięknie tu jest. Super, ja sobie tu chwilę posiedzę i będę się zbierać dalej. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak wam wspominałam, że dużo tutaj jakichś napisów, nie napisów w cyrylicy po rosyjsku. No i macie tutaj dokładnie tego przykład. Tu macie po angielsku. Nie, nawet nie, nie po angielsku, nie wiem, a może po angielsku. A tutaj macie po rosyjsku. I tak to właśnie wygląda. A, i w ogóle tutaj to na samym dole to jest nazwa tej miejscowości, tylko napisana w cyrylicy. Już pooglądaliśmy sobie razem miasteczko. My zaraz wskakujemy na łódeczkę, zaraz, bo w sumie, o, już wam zaraz ją nagram. To jest nasza łódeczka. I zaraz na nią wskakujemy i płyniemy na dwie wyspy. Tak. Dobra, my jesteśmy już na łódce. Widzicie, jak nami buja. I lecimy na... Tam jest... Zaraz wam pokażę. Tam jest jedna wyspa, ale jest prywatna, a my lecimy na tej, której teraz nie widać. O, my płyniemy tam na tamtą. Taka przyjemność kosztuje pięć euro, aby przypłynąć i wrócić. Mamy tutaj pół godzinki dla siebie. I takie widoczki. To jest ta prywatna wyspa. Tam jakiś ziomek sobie łowi ryby. Powiem wam, że jest tutaj trochę ludu, ale wysepka jest na tyle duża, że nie da się tego aż tak odczuć. I naprawdę panuje tu niezły klimacik. No i oczywiście te widoki to jest magia.
Jeszcze patrząc na to, że to jest taki upał dzisiaj, ale tak przyjemnie wieje. Po prostu cudo.
Dobra, ja jestem czerwona już jak burak totalnie, ale muszę wam przyznać, że jest przeurocze to miasteczko. Naprawdę, no przeurocze, prześliczne i na spokojnie można tu troszkę czasu spędzić. Nam tak z tymi wyspami, tak z przejściem się tutaj promenadą, z porobieniem zdjęć zajęło to spokojnie z trzy godzinki, może trochę mniej, ale, ale tak, jest przepięknie. Ja już umieram trochę. Jest okropnie gorąco, ale no ale cóż, tak jest to. Trzeba się dopasować. Niby piękny widoczek i takie śmieci tutaj. Ale widoki robią wrażenie. No po prostu przepiękne są tutaj te trasy. Mega malownicze. Cudo. Dobra, w ogóle naszła, zaszła zmiana planów i wracamy jednak do domu, bo stwierdziliśmy, że jesteśmy troszkę zmęczeni. Plus jednak jest pełne słońce i jakbyśmy mieli jeszcze jechać do innego miasteczka i je też tak zwiedzać, tak jak sobie tutaj zwiedzaliśmy, to wykończylibyśmy się, a będziemy tutaj jeszcze kilka dni, więc po prostu rozłożymy to na następnych kilka dni. <laughs> Tak, dobra. Lecimy do Bijeli.
Przyjechaliśmy do naszej mieścinki, dojechaliśmy. Lecimy na szybkie zakupy, na jedzonko, a potem już będzie tylko chill. Ale ja przychodzę do Was z wyjaśnieniem, czemu właśnie można znaleźć różne napisy w języku rosyjskim lub czemu się pojawia w menu bardzo często. Pogadaliśmy sobie z naszym ziomkiem, który nas podwoził na te wysepki.
I powiedział, że w dwa tysiące ósmym roku był ogromny napływ Rosjan i wtedy wszystkie właśnie jakieś, czy tam informacje, jakieś punkty informacyjne, ulotki czy menu zostały właśnie urozmaicone o język rosyjski. Tak, więc cała zagadka rozwiązana. Ale powiedział nam również, że bardzo to pogorszyło sytuację w kraju na takiej zasadzie, że ceny mieszkań na przykład bardzo poszły w górę, ceny w restauracjach również i no ogólnie nie było to zbyt przyjemne zjawisko, doświadczenie <laughs> powiedzmy. Więc tak, no ale dla nas co? Dla nas spoko. Jeśli kto, znaczy dla osób, które umieją język ukraiński, rosyjski i cyrylicę, to jak najbardziej na plus, bo można się na spokojnie dogadać. Nawet jakoś tak, wiecie, łamanym, ale, ale bardzo, no jest kilka podobnych słów i zwrotów, więc git. Domyślam się, że na przebitkach już widzieliście ten widoczek kilka razy, ale ja się nadal nim na maksa jaram, więc wam go pokażę. No przepięknie to wygląda. I jeszcze ten księżyc, no cudowne kolory.
I tak nam minęło kilka pierwszych dni w Czarnogórze. Do usłyszenia w kolejnym vlogu.
Teoretycznie w sumie, jak już sobie dojechaliśmy, znaczy w ogóle, ale to będzie masakra. Musiałam chyba odespać i wypocząć po tych wszystkich <laughs> przygodach. A ja to... ja jestem nowy kraj, nowy balkon. <laughs> Jak to mówią, tak. Nie no, nikt tak nie mówi, ale ja tak mówię. Dokładnie. Po prostu po tych wszystkich... Czekajcie, bo ja się zestresowałam. W ogóle tam stały takie... Jezu, jak to nazwać? Um... dwadzieścia minut było.